No, piłę mamy po wypaleniu trzech yy, zbiorników mieszanki, no takiej bardzo bogatej, tam gdzieś jeden dwadzieścia pięć albo i więcej tego oleju było, także dymiła dosyć mocno, świeca wiadomo jest czarna, trochę tutaj na czubku ją zawaliło, no ale to chodziło prawie trzy godziny na wolnych obrotach, więc to nie są warunki pracy normalne. No i spróbujemy sprawdzić teraz, jakie ma ciśnienie, czy coś urosło. No i poszło. Jest jakieś powiedzmy osiem i pół, dziewięć atmosfer nabiło. To jest zegar, co prawda od diesla, no ale także już po wypaleniu trzech zbiorników, mimo że na cylindrze normalnie te ryski od honowania są tak były wcześniej, nie widać tam jakichś różnic, no to mimo wszystko na zegarze już widać różnicę, że silnik się zaczął układać. Później za jakiś czas, jak trochę popracuję, no to zobaczymy. Podejrzewam, że to jeszcze trochę się podniesie. Także jednak takie docieranie na wolnych obrotach, nawet jak ono sobie popyrka, no to jak widać też to całkiem sporo daje.